Ja zacznę, tylko mamy dzisiaj 31 października 2008 roku, czwartek, godzina bodajże 19. Mówi Zdzisław Gruszecki, nagrywa Szymon Gruszecki. Jest to część nagrania zatytułowanego wstępnie Dzienniki Wojenne. Część kolejna odnajdująca naszego bohatera na początku wojny, po tym jak już uciekł z niewoli i wrócił w strony rodzinne do Kielc. No i zacznijmy może w tym momencie.
I to tak jak mówiłeś, że w momencie, kiedy w bramie na ulicy Fosza w Kielcach <clears throat> dwóch facetów cywilnych, takich płaszczach, jeszcze wtedy żeśmy nie rozpoznawali agentów Gestapo, a to było właśnie dwóch gestapowców, gdzie czytali w bramie listę lokatorów. No i zainteresowało ich, coś ich zainteresowało, bo mnie zatrzymali. Mówią, panie, czy to ta lista to jest lokatorów? Tak. I mówili dobrze po polsku obydwaj. No tak, takim śląskim troszkę akcentem. Ja mówię, tak, to jest lista lokatorów. A my tu szukamy Gruszeckiego, a tu Gruszeckiego nie ma. Ja to, bo Gruszecki to ja. Tak? No to wyrazili moment jakiegoś zadowolenia, ale już i zaostrzyli trochę ton mowy. Dobra, to chodź pan z nami. No to ja mówię, no jak to tak? To gdzieś chcę powiedzieć, prawda, komuś. Nikomu nic nie będziesz pan opowiadał, idziemy do mnie. I zabrali mnie do gestapo. I w gestapo dopiero zaczęli mnie klarować. Był pan w wojsku? Byłem.
A kiedy pan był w wojsku? Ja mówię, w 1918 roku. No nie. A wcześniej, później pan może był w wojsku. Ja mówię, no w wojsku, no byłem później. No ale mój Gruszecki, na wiek to pan wygląda na swojego syna, a nie na służbę wojskową. Bo i tak jest, bo mój syn w wojsku był. No właśnie, to chyba nam o tego syna chodzi. A gdzie on jest? To ja już od razu się zorientowałem, o kogo to chodzi i kto są ci panowie. Zresztą oni się już nie krępowali, bo tam chodzili, i, prawda, wchodzili do tego budynku, wychodzili mundurowi gestapowcy. Aha, gdzie on jest? Nie wiem. A gdzie był? Był w wojsku i służył w wojsku. <clears throat> No i co? No, była wojna. I ojciec też już, prawda, się kapnął od razu, powiedział, że nie wrócił. Wyjechał gdzieś na wojnę, a gdzie? No ja wiem gdzie, gdzieś tam był. I wyjechał i nie wrócił. Dobra. I wtedy oni jeszcze byli też dużymi naiwniakami, bo tak, tylko takim tonem pogróżki. Panie, jak on się tylko pokaże, to ma pan natychmiast do nas zadzwonić. Dali mi jakiś numer telefonu, natychmiast pan ma do nas zadzwonić, że pan tu jest. No to co miałem powiedzieć? Powiedziałem, że dobrze. No to możesz pan iść do domu, ale niech pan uważa, będziemy obserwowali pana. Ja do domu i od razu ojciec mi opowiedział, bo byłem w tym mieszkaniu ciotki tam. Ojciec mi opowiedział tą sprawę. No ja mówię, szybko, Szukają mnie, prawda? Za dużo im nagrzeszyłem widocznie. I ja wyjechałem do Szewc. To w Szewcach to opowiadałem wcześniej, prawda? Ten mająteczek, gdzie się urodziłem. I po konsultacjach z rodziną wyjechałem z Warszawy. Wyjechałem do Warszawy z tych Kielc. Do Warszawy, do mojego kuzyna, który też wrócił z wojny, tylko on był w rezerwie kawalerii. On kawalerzysta był. I czekałem na ten rozwój, co tu się stanie. Proszę ciebie, jakaś sprawa trochę ucichła, ale w międzyczasie ja już od znajomków z wojska, bo miałem jednego w tym czasie od razu, miałem jednego kolegę z tego samego rocznika Szkoły Podchorążych Saperów w Kielcach. Miałem kolegę starszego ode mnie, też znajomka, też oficera, który się ukrył. Miałem kolegę starszego o jeden rok w tej szkole i momentalnie żeśmy wymieniali wiadomości i od razu oni wyszperali. Przede wszystkim ja miałem tą pewną wyższość nad tymi kolegami, że ja byłem spoza Kielc. Ja nie mieszkałem w Kielcach już w wieku szkolnym. Ja tam czasami przyjeżdżałem w mundurze ze szkoły podchorążych. Zawsze mnie wujek Marian zabierał na jakieś bale i mnie tam widywano. I ci koledzy już mi powiedzieli, Zygmunt Kiliańczyk, taki dobry bardzo kumpel z tej mojej, z mojego rocznika, on mi powiedział, że wiesz, kto tu cię sypnął? Tu jest taki już facet, który wyłapuje nas. Kolejno i akurat się jakoś nawinąłeś, prawda, to już jesteś na tym, na Na widelcu, że tak powiem. No ja jak mówiłem, to wyjechałem <clears throat> do Warszawy, ale z Warszawy już dostałem zakodowaną taką karteczkę, że mogę wracać, bo ten facet, co mnie sypnął, już nie żyje. Został zastrzelony pod murem cmentarza tego kieleckiego, starego na cmentarza, bo go ci kieleccy wykończyli koledzy. No przyjechałem przez pewien czas, byłem nawet pod innym nazwiskiem. Byłem Henrykiem Jabłońskim, <laughs> żeby nie wyjść z tych owoców. Prawda? Ojciec Gruszecki, a jego syn <laughs> Henryk Jabłoński. I tu się zaczęły znajomości, prawda, z tym społeczeństwem kieleckim. Wśród tego, no, moja żona Niusia, ona była bardzo wprowadzona we wszystkie sprawy, szczególnie w harcerskie. Była tą naczelniczką zuchów w tej chorągwi kieleckiej. No a ponieważ tak ja się zacząłem tam z nią spotykać, <clears throat> no to już ona i o moich sprawach wiedziała, ja wiedziałem o jej sprawach. I tak zaczęła się, prawda, ta moja konspiracja, bo jednym z pierwszych kolegów, który, no, nie chcę, nie będę mówił nazwisk, bo niektóre nazwiska żeśmy się później umówili z późniejszym szefem, prezesem AK Borzowo-Chatym, że niektóre nazwiska postaramy się zatrzymać na razie do siebie ze względu na rodziny. Na rodziny po prostu nie tyle tam, żeby im to zaszkodziło, ale w sensie, no w sensie takim narodowym. Bo tak się złożyło, że mówię, tego pierwszego, którego na ulicy spotkałem, to cześć, cześć, bo to był facet przyjęty, wyrzucony ze wszystkich szkół kraju, w tym wyrzucony z korpusu kadetów. A był w korpusie kadetów. To też nie było prosto. Jego ojciec był bardzo znaną postacią i postacią taką bohaterską pierwszej wojny światowej. No i później całych tych spraw legionowych. To z nim się spotkałem i już wróciłem do Kielc, gdzie po pewnym czasie tego była jakaś wsypa tych Kielczan, bo przecież Kielczanie oni się wszyscy znali. No wszyscy, oprócz tego, że się znali i od razu też zaczęli konspirować, to oprócz tego już niemiecki wywiad, niemieckie gestapo, policja, żandarmeria też zaczęły działać. I im było znacznie trudniej, bo wszyscy ich znali. Mnie było trochę łatwiej. I jako tako pan Jabłoński zacząłem działać w tych Kielcach, ponieważ z wojny wróciłem z dobrą gotówką, bo nam wypłacono 3 pensje. To było ponad 300 złotych i jeszcze taka jakaś premia. To były wypłacone nam przed kapitulacją w Koło Kocka. No to kupiłem, ojciec też miał trochę pieniędzy, kupiliśmy sobie platformę, wóz taki do przewozu węgla, platformę do mebli. No, zwerbowaliśmy grupę takich wozaków i działaczy, i robotników takich wyładunkowych i zaczęliśmy z ojcem prowadzić taki zakład przewozowy. Przy czym ojciec dobrze się urządził, bo jako żołnierz austriacki, bo jako legionista, legiony, prawda, były i razem z pierwszą brygadą były taką częścią austriackiej armii. To ojciec, znając niemiecki, zaczął się kręcić tam po tej stacji kolejowej, gdzie już byli kolejarze też dowódcami, wszystko byli Niemcy, to im bardzo pasowało, że się można z kimś dogadać i oni ojca namówili, że jest taki urząd wprowadzony. Znaczy nie urząd, a taki możliwość takiego urzędowego rozłożenia przesyłek kolejowych. To, co przychodziło ze stacji, oni mieli w Niemczech to szeroko zapropagowane. Ze stacji te paczki, skrzynki, te drobne, duże towary jak węgiel, to oni rozwozili tym transportem do odbiorców. No i ojciec się zaczął tym interesować. Jak się zaczął interesować, to ojca właśnie kolejarze też i kolega, w pewnym sensie kolega austriacki, kolejarz, bardzo był dla nas kłopotliwy, bo ciągle demonstrował swoją niechęć do Niemców.
Więc on, prawda, występujący jako i to miał dużą funkcję, był takim naczelnikiem działu przewozów kolejowych na stacji kolejowej. To on to podsunął ojcu, żeby się tym zająć. No, jak mówiłem, te platformy żeśmy kupili, ale i też przez protekcję tego Austriaka namówił mnie na taką zawarcie takiej umowy. Takie przedsiębiorstwo. Znaczy, jakąś tam czynsz żeśmy płacili, bo to ojciec i ja, do kolei, a kolej wydawała nam te swoje przesyłki, które my naszym transportem żeśmy rozwozili. I mieliśmy umowę na przykład z monopolem tytoniowym, który był w gestii niemieckiej. No ale przewóz to oni sobie nas wynajmowali jako firmę. Monopol spirytusowy, niemiecki, ale znowuż transport był nasz. I takie inne jakieś tam sprawy jeszcze drukarskie były nasze. I tak żeśmy po tych transportach dorobili, że jeszcze też nam Niemcy zaproponowali, że dostaniemy mały przydział benzyny. Benzyna była ściśle reglamentowana w czasie wojny, że mały przydział benzyny i taki talon na kupno samochodu do rozwożenia. Ale samochód był strasznie fikuśny, bo to był samochód firmy Tempo z Hamburga, samochód trójkołowy. Przy tym przednie koło Było obudowane silnikiem. Silnik wisiał na tym przednim kole. Także i kierownica. Jak się kręciło, to się kręciło silnikiem całym, a tylne dwa koła. No i to był fantastyczny samochodzik, bo to było 750 kilogramów udźwig taki towarowy, a na dobrej drodze to ja 1500 kilogramów woziłem. Ponieważ ja w wojsku miałem już prawo jazdy, którego nie mogłem niestety pokazać, bo to było wojskowe prawo jazdy, to musiałem się zgłosić na podanie do niemieckiego zarządu o prawo jazdy, wypożyczyć samochód inny, bo nie przyjmowali do rejestracji tych trójkołowców. Zdałem ten egzamin, ponieważ ja dobrze jeździłem. To w czasie wojny. Dobrze, dobrze jeździłem samochodem ciężarowym. Ba, i egzamin ostateczny, egzamin prowadził. To byli już większość opanowali tych rozmaitych urzędów Volksdeutsche tak zwani. To byli ci, byli Polacy albo tacy Ślązacy różni, którzy zdeklarowali się jako Niemcy. No to taki nam doradził też kupić ten samochód, pomógł nam załatwić ten Bezugschein, czyli to ten prawo kupna tego samochodziku i przywiezienia go tutaj do Kielc. A <laughs> ciekawostka, jak zdawałem egzamin, bo egzamin to musiałem na prawo jazdy. Musiałem zdawać na wypożyczonym z firmy niemieckiej samochodzie.
I egzaminatorem był taki Volksdeutsch znowuż, prawda, taki po polsku mówiący, ale urzędnik niemiecki, taki inspektor. No to on mnie tam powypytywał trochę tych przepisów, ale to tak dosyć mało, więcej było jazdy, więc po tych Kielcach od razu po tych ulicach jeździłem. No, jeżdżąc po tym ulicach, niektóre tylko tam były dwie takie uliczki poprzeczne do głównej ulicy, do ulicy Sienkiewicza, dwie takie poprzeczne ulicy, gdzie miały jedna pierwszeństwo ruchu w górę, a druga do taki pochylny. I ja mając pierwszeństwo jazdy, akurat prowadziłem samochód, jak z uliczki wyjechał mi facet na rowerze, ale tak pedałujący, tylko nie oglądając się, że a ja hamulce, proszę ciebie, tak, że stanąłem prawie przy jego rowerze. On się przewrócił. Przewrócił się przede mną. Ten Niemiec się wściekł na tego faceta, a okazało się, że to był kościelny. <laughs> Spieszył się na mszę do kościoła, a ten Niemiec go zlał jeszcze jakoś, a pięściami go potłukł, a do mnie pretensją, dlaczego go nie przejechałem. Przecież miałem prawo jazdy. Ale mówi, to się tyle dla ciebie skończyło, że mogłeś kogoś, jakiegoś Niemca uratować, jakbyś tak dobrze, prawda, zahamował i nic nie zrobił. To już egzamin masz zdany. Przyjdź jutro do starostwa, to ci wydamy prawo jazdy. Prawo jazdy, które mam do dzisiejszego dnia, oryginalne. To prawo jazdy <clears throat> niemieckie. Zresztą mam wszystkie prawa jazdy, mam polskie przedwojenne prawo jazdy, tam resztki są jeszcze, ale mam to prawo niemieckie, mam pierwsze prawo jazdy po wojnie, na wszystkie pojazdy mechaniczne.
Później mam jeszcze te dodatki na prawa jazdy międzynarodowe. I to wszystkie te dokumenty to mam. I doradził nam właśnie ten Austriak, ten kolejarz, żeby na tym samochodzie zrobić taki firmowy napis, że jestem przed... I to dosłownie, bo to taki był napis Bahnamtlicher Rollfuhrunternehmung E. Gruszecki and Son. To było po niemiecku, że Amtlicher, że Amtlicher to było, że to urzędowy, bo to było to z urzędu, że Amtlicher, prawda, jaki tam urząd mówi, ale to bardzo dobre robi wrażenie. Amtlicher Rollfuhr Unternehmer, to przedsiębiorca przewozowy. Edward Gruszecki i syn, numer telefonu. To na drzwiach z jednej i z drugiej strony taki ten. Jakżeż mnie to pomagało, prawda? Ile ja tym samochodem przewoziłem. Oczywiście towaru jak najmniej pożądanego przez Niemców też, bo woziłem całe skrzynie z granatami, tymi dolówkami do Warszawy. Tutaj broń, jakiś tam, prawda, jakieś sprawy takie, no w każdym bądź razie trefne dla mnie, ale mnie wszędzie przepuszczali. O, Niemców.
Zróbmy pauzę, bo kończy nam się płyta, zaraz wymienimy płytkę, dobrze? Także chwila pauzy, dobra?
Aha.
Zresztą bardzo ładna konkluzja nam doszła tutaj na koniec.